Jest 6 maja 2012. Mamy okazję przed finałami tutaj rozmawiać z Andrzejem Maszewskim, wczorajszym zdobywcą złotego medalu w Mistrzostwach Europy Masters, z którym miałem okazję startować nie pierwszy raz zresztą w zawodach. Startujemy z sobą od 91 roku. Ty, Andrzej, startujesz już dużo dłużej. Od którego roku? Powiedz dokładnie, bo nie wszyscy wiedzą.
Od 88.
I nie wszyscy też wiedzą, że zdobyłeś 4 razy Mistrzostwo Polski Juniorów do 70 i Open, no bo to jest taka historyczna, można powiedzieć.
Tak. 4 razy pod rząd, 4 razy pod rząd zdobyłem mistrza Polski juniorów plus 2 razy Open.
No to jeszcze was niektórych nie było na świecie, bo zakończyliśmy w 90, znaczy Andrzej zakończył w 91 roku, ja w 92. No wtedy często startujemy z sobą na różnych zawodach. Tym razem pierwszy raz ja w kategorii Masters, Andrzej już drugi raz. W tamtym roku byłeś wicemistrzem Europy, w tym roku byłeś mistrzem Europy powyżej 90. Powiedz, jak wrażenia?
No wrażenia są takie, że poziom w tym roku był o wiele wyższy niż w zeszłym. Nie spodziewałem się w ogóle, że wygram, bo wydawało mi się, że po prostu no, tutaj jest dużo, dużo dobrych zawodników. No było ciężko, no ale udało się i wygrałem.
Jaką miałeś wagę startową?
95 800. 95 800, oczywiście wiadomo, że na Mistrzostwach Polski miałem tam 97 z groszem, ale wiadomo, że na Mistrzostwa Polski to nie było to jeszcze, no bo to szykowałem się konkretnie pod Mistrzostwa Europy, a Mistrzostwa Polski to było takie po prostu takie sprawdzenie się przed Mistrzostwami Europy.
Ale masz taki sam system przygotowań, podobny zawsze, czy analizujesz to, zmieniasz coś, obserwujesz siebie?
To znaczy na Mistrzostwa Polski nie zrobiłem takiej jakby, zrobiłem taką mini ketozę, to znaczy można taką powiedzieć, że to mini ketoza w cudzysłowie oczywiście, natomiast już na Mistrzostwa Europy zrobiłem już taką konkretną ketozę, konkretne ładowanie. No i wyszło podobno dobrze, no bo się poprawiłem, tam była większa separacja mięśni, lepiej byłem docięty, czyli zdało to egzamin.
Jaka była różnica wagowa między tamtymi zawodami sprzed tygodnia?
To znaczy, no 2 tygodnie temu żeśmy startowali, no to jakieś tam ponad 2 kilogramy, nie? Także w sumie to kurczę, no poszło to na lepszą jakość mięśni, no mówię, lepsze docięcie, czułem się też o wiele lepiej i w ogóle no w tym roku też, znaczy mówię, że w tym roku, no w tym roku był akurat wyższy poziom niż w zeszłym, więc też byłem taki przygotowany na taką walkę, jeszcze większą walkę, no zdało to egzamin, tak?
A jak w kategorii Open, bo ja cię widziałem na pierwszym miejscu, <laughs> bo mogłem cię obserwować, jako że byliśmy wcześniej w jednej kategorii, no to niestety tylko widziałem tych, co stoją obok mnie, to ciężko ocenić, chociaż już w wersji końcowej widziałem, że wygrasz, a w kategorii Open no, miałem wrażenie, że będziesz pierwszy, a tu jednak takie zaskoczenie, coś tam,
No prawdopodobnie jakieś szczegóły zaważyły. No, z tego co wiem na dzień dzisiejszy, już dzisiaj to wiem, no to przegrałem jednym punktem. Jeden punkt to chyba niewiele, no ale to motywuje, żeby w przyszłym roku po prostu jeszcze bardziej się przygotować i wygrać już to i kategorię i Open. Ale mówię, no jeden punkt to niewiele. Też mi się wydawało, że mogłem to wygrać, no ale no, sędziowie ocenili tak, jak ocenili. Gdzieś tam popełniłem pewnie jakiś błąd.
no ale przyznasz, że paru gości wychodzi konkretnie dowalonych, nie?
Tak, no właśnie kurczę, tej naszej wadze, no sam Łukasz widziałeś, że żeśmy startowali w tej wadze właśnie chyba najbardziej takiej, no najcięższej, więc oni tam po prostu wszyscy wyglądali mega dobrze, bo ta waga już była od 90 w górę, także ci zawodnicy byli tam powyżej 100 kg, niektórzy no wyglądali bardzo dobrze, no kurczę, wielkie rozmiary niektórych to przerażały aż wręcz, no ale no wygraliśmy, no znaczy ja wygrałem, ty byłeś czwarty, także wszystko chyba dobrze jest.
No ja się cieszę, no po 9 latach przerwy nie było źle, nie, potraktowałem to fajnie tak na luzaku. Jakie plany dalej?
Tak, właśnie tak jak mówię, no tak jak my tutaj jesteśmy, ja tutaj widzę na przykład, bo jesteśmy z kolegami z różnym, niektórzy są tu jeszcze juniorami, niektórzy są seniorami, my jesteśmy weteranami, czyli najstarsi, mamy większy relaks, że tak powiem, większy dystans do tych całych zawodów i do tego wszystkiego, bardziej na spokoju, bo co niektórzy widzę, że po prostu się bardzo mocno denerwują. No ale to chyba my też jak żeśmy byli chyba tam, nie wiem, seniorami czy tam juniorami, to też żeśmy się denerwowali. No teraz mamy totalny, że tak powiem, relaks. Siedzimy sobie, oglądamy, po prostu <laughs> jest fajnie. Jesteśmy tak jak na wakacjach prawie, że.
No, nawet moja żona przeżywała, że ja tak nie podchodzę nerwowo. Znaczy wiadomo, że każdy się zmienia, bo to są jakieś napięcia. No ale no co, no to jest tam lekkie ograniczenie pod koniec i to jest taki tryb życia już właściwie, nie?
Dokładnie tak. A wracając jeszcze coś tam do zawodów, to chciałem powiedzieć, że no, wiem, bo mi dużo ludzi zarzuca, że tam z tym tego brzucha nie trzeba. No, starałem się kontrolować ten brzuch teraz tutaj na Mistrzostwach Polski, przepraszam, nie na Mistrzostwach Polski, tylko na Mistrzostwach Europy od samego początku do końca. No widać, to też się udało go tak mi dobrze skontrolować, że on tam, że tak powiem, no, sędziowie się do tego nie doczepiali. I chyba było dobrze, no. Mi się wydaje, że to jest kwestia po prostu jedzenia. Ja przed Mistrzostwami Polski zjadłem naprawdę dużo, dużo, dużo jedzenia. A tutaj już taki byłem, tak jak powiedziałem, tutaj sobie zrobiłem już takie, zanalizowałem wyjście przed Mistrzostwami Polski i teraz tutaj to przeanalizowałem i zrobiłem troszeczkę inaczej. No i ten brzuch tak mi, że tak powiem, nie wysadziło do przodu, także Także tu mówię, no była pełna kontrola, także chyba to było dobrze.
Ale to zapewne też typ budowy, wygięty kręgosłup, no nie każdy,
No, to też, no ale to tak w sumie to jak ja gdzieś tam się tak rozluźnię z boku czy coś takiego, to puszczam te mięśnie i one tak, to tak nie wygląda to za bardzo estetycznie. Natomiast no mówię, no kurczę, tutaj na tych zawodach starałem się trzymać to wszystko, żeby grało, no.
No ale przyglądając się zawodnikom wszystkim cięższym, takim powyżej 100 kilo, to ciężko, żeby ktoś nie wydymał brzucha, no to...
No to jest takie, jest ciężko oddychać, to człowiek po prostu puszcza te mięśnie i no i to tak pracuje tym brzuchem i to tak to wygląda, no. No ale dobra, no wydaje mi się, że tutaj na Europie kontrolowałem, no, także jest okej.
Jakieś plany dalsze?
No dalsze plany, no to wiadomo, że dalsze plany to jesień, no to kurczę, ja już wcześniej mówiłem na Mistrzostwach Polski, że to jest wszystko uzależnione od jakichś tam finansów, jeżeli będą finanse, to jak najbardziej, no bo nie czuję się jeszcze na takim etapie, żebym już to wszystko, żebym rzucił i po prostu powiedział, dobra, mam dosyć, bo wcale nie mam dosyć, tylko chce mi się dalej walczyć. Więc jeżeli się uda, jeżeli będą jakieś, powiedzmy, finanse, jak najbardziej szykuję się jeszcze jesienią, na jesień.
No to już beze mnie. <laughs> Wszystkiego...
Nie no, nie mów, że wiesz jak to jest, wszyscy mówimy, dobra, ostatni raz, ale potem dobra, no to jeszcze raz wystartuję, no. Tak to wygląda.
No, generalnie ja się przyznam, że nie myślałem, nie sądziłem, że będę startował po paru tam chwilach dłuższych, krótszych. No forma jakaś tam była, no nie najgorsza. Myślę, że no nie wiążę dalej startów jakimś z planami startowania, ale no w każdej chwili jak ktoś startował, potrafi dietę przytrzymać, oczywiście ciężko pracować, bo bez tego się nie da, no to jakieś rady dla młodych zawodników?
Tak, relaks, właśnie. <laughs> Więcej relaksu, panowie i panie, więcej relaksu i będzie dobrze. Po prostu mniej.
No, spinka nie pomaga, nie?
Nie, spinka nie pomaga, wręcz przeciwnie. A tak to mówię, więcej luzu, więcej relaksu i będzie dobrze. Więcej spokoju.
Przeprowadzimy jeszcze parę wywiadów dzisiaj i zobaczymy, jak myślę, że wszyscy już będą po zawodach, to każdy powie, co na ten temat sądzi.
Tak, posłucham, wszyscy posłuchamy później to co kto miał co do powiedzenia.
Do pozdrowienia od nas z Mistrzostw Europy, weteranów. Jesteśmy zadowoleni i wyluzowani.